W piątek 16 grudnia 2016 roku w hali gimnazjum w Skórcu spotkało się prawie 200 przedstawicieli różnych pokoleń. Byli to mieszkańcy gminy Skórzec i przyjaciele tego samorządu. Okazją do spotkania była jubileuszowa, bo już 10. Wigilia Czterech Pokoleń.
Sypcie się z nieba liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Lili, lili, la, mój wonny kwiateczku. Lili, lili, la, w ubogim żłóbeczku.
Wspólnie spędzony czas skórzeckim pokoleniom udanie wypełniły występy artystyczne młodzieży. Mijający rok podsumowali z satysfakcją wójt Stanisław Kaliński, dyrektor gimnazjum Wojciech Zgorzałek, marszałek województwa Ewa Janina Orzełowska, a także wicestarosta Michał Okniński. Panie starosto, jaki to był rok dla powiatu siedleckiego?
Rok można podsumować jako dobry. Było naprawdę dużo inwestycji w tym roku. Myślę, że czas wykorzystaliśmy maksymalnie, jak się dało. Jeszcze teraz, choć mamy już grudzień, to jeszcze kilka rzeczy jest ciągle w trakcie roboty, także do ostatniego dnia, do ostatniej chwili staramy się pracować dla dobra i dla rozwoju tego powiatu.
Kilka zdań powiedziała również Ania Chmielewska, która jeszcze niedawno nie była pewna tego, czy doczeka kolejnej Wigilii, ponieważ potrzebowała dawcy szpiku.
Jej mama informowała, czy Ania na pewno dotrwa do Wigilii następnej. No i tak się stało, ale w niej była siła, był w niej duch. Potrzebowała szpiku kostnego. Nasi strażacy, nasi aktywiści zorganizowali badania tego szpiku w naszej gminie. No i tak się złożyło, że ktoś z tych naszych ludzi oddał szpik aż do Turcji. Ciężko mi mówić. A Ania, tak się trafiło, że po tej naszej akcji, która była 6 marca tego roku na wiosnę, Ania też trafiła na ten szpik, który jej się należy.
Tak, w tym roku odbyła się akcja potencjalnych dawców. Dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy zaangażowali się i pomogli mi zorganizować ten Dzień Dawcy Szpiku. Również dziękuję tym, którzy zarejestrowali się tego dnia jako potencjalni dawcy szpiku. Chciałabym, żeby było jak nas jak najwięcej, żeby każdy mógł tego swojego dawcę znaleźć i żyć szczęśliwie.
Dziś Ania jest już po przeszczepie i tryska pozytywną energią. Po oficjalnej części życzeniom świąteczno-noworocznym nie było końca. Uczestnicy spotkania przełamali się opłatkiem i w przyjemnej atmosferze zjedli świąteczne potrawy.
Jestem Mikołaj Kołodziejski i przyjechałem tutaj z zespołem Okarynki. Grałem parę kolęd na keyboardzie. Moim wychowawcą jest pan Darek Maros.
Jak ci się podoba na Wigilii w Skórcu Czterech Pokoleń?
Super!
Jak się czujesz jako przedstawiciel najmłodszego pokolenia na tej Wigilii?
No najmłodszego to nie jestem w piątej klasie.
Wszystkiego dobrego, spokoju w nowym roku i wielu wyzwań, bo to jest fajne.
Wszystkiego co najlepsze z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i dużo powodzeń w roku 2017.
Ja też Państwu tutaj życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim, jeszcze raz zdrowia, spokojnych, wesołych świąt i żeby ten kolejny rok był lepszy od poprzedniego.
Czego więc życzyć szkole, Waszej organizacji Naprzód Skórzec i ogólnie całej gminie.
Ja myślę, szkole trzeba życzyć, żeby przetrwała, żeby to, co tutaj zostało zrobione, nie poszło na marne, żeby ktoś wykorzystał potencjał szkoły, potencjał ludzi, którzy pracują, no i warunki, które tu są stworzone.
Jak się układa też współpraca z panem wójtem? Oczywiście to pytanie to formalność, ale może pan się pochwalić oficjalnie w imieniu Rady Gminy.
Ja chciałbym powiedzieć, że współpraca z wójtem Rady Gminy układa się dobrze. Tak jak sam wójt powiedział, że my się nie kłócimy. Pan wójt jest takim człowiekiem, z którym da się dogadać i stara się robić w każdej miejscowości po trochu. Co by mogę jeszcze powiedzieć? A wójtowi chciałbym życzyć, żeby następną kadencję dał się namówić na następną kadencję, żeby chciał startować. Także wesołych świąt również, ale żeby na następną kadencję też startował.
Panie wójcie, po pierwsze dziękujemy za zaproszenie na Wigilię, że współpracujecie z naszą redakcją tak owocnie. Czego więc panu życzyć w nadchodzącym roku 2017, zarówno dla pana, jak i dla pańskiej gminy?
No przede wszystkim, żebyśmy sobie poradzili z oświatą. To jest sprawa numer jeden, bo jeśli chodzi o inwestycje, to już mamy bardzo czytelne to wszystko jest, bo umowy popodpisywane, tylko te umowy realizować. Na pewno jeszcze będzie składanie wniosków na odnowę wsi, czyli mamy do remontu, modernizacji trzy świetlice wiejskie, no i jeszcze inne drobniejsze sprawy, ale te najważniejsze rzeczy już mamy już spisane umowami, także będzie to kolejny dobry rok.